No.
Oto kolejna beznadziejna atrakcja, na którą nikt poza łysym nie chce wchodzić. Jest to ni to igła, ni to widła, kręci się, jest ogólnie bez sensu. No ale łysy lubi takie pierdoły.
Pozdrowienia dla pana w czerwonym.
Pozdrowienia, pozdrawiamy, kochamy. No, bez przesady.
Pan w czerwonym jest bardzo
Podekscytowany, bo jest czym, widać to po misiu.
misiu rozkracisiu.
Misiu rozkręcił.
Proszę zobaczyć, jacy osobnicy wchodzą na tą karuzelę.
Tak, są to w większości emeryci, dzieci, niepełnosprawni i matki z córkami, i ojcowie z córkami, i ojcowie z synami, i matki z synami, i babcie z matkami.
I łysy.
I łysy. I koleś w okularach.
Uwaga! Super atrakcję, czas zacząć.
Off we go!
Bardzo zadowolony łysy. Macha dzieciom. Nie będziemy się do niego przyznawać.
Nie.
Jezus Maria.
O Chryste.
To jest nasza gwiazda. O Boże. Jezu. Żadne screamy, żadne kolosy. Najlepsze są, kurde, takie kręcące się samochodziki.
Kręcące się. Nawet nie.
Plecaki są. Tutaj czuwamy nad plecakami.
Bam!
Są Niemcy, to nam nie buchną. Chyba że Żydy.
Żydy w Niemczech? Łysy się dobrze bawi.
Jest łysy. Dobra, koniec tego żałosnego przedstawienia.
See ya na splaszu.